Cześć chomiki! Wiecie, że można zdobyć darmowe krypto po prostu trzymając monetę lub wykonując proste zadanie? Przygotujcie się, bo dzisiaj zanurzymy się w świat kryptowalutowych airdropów oraz zdarzeń generowania tokenów. To jedne z najfajniejszych sposobów na zdobycie cyfrowej waluty za darmo.
It's currently one of the best ways to make money in the crypto space, and I think what we're gonna see happen with airdrops in twenty twenty-four is going to dwarf by far anything that we've seen so far.
W skrócie, airdrop oznacza darmowe tokeny otrzymywane w ramach promowania projektu. Jest to nic innego jak strategia marketingowa. Natomiast T G E to zdarzenie, w którym tworzone są nowe tokeny. Nieco przypomina to I P O na tradycyjnej giełdzie, ale świat kryptowalut robi wszystko na swój sposób.
<laughs> Okay.
Według szacunków w dwudziestym trzecim roku poprzez airdropy rozdano ponad cztery i pół miliarda dolarów. O co w tym chodzi? Powiedzmy, że jakiś startup wypuszcza nową kryptowalutę i chce, aby wszyscy o niej usłyszeli. Zamiast wydawać fortunę na reklamy lub efektowne kampanie marketingowe, decydują się na zrzut.
Not bad, not bad.
Oznacza to, że rozdają darmowe tokeny lub monety, aby zwiększyć widoczność swojego projektu i zaangażować więcej osób. To jak zorganizowanie wirtualnej imprezy i wysyłanie darmowych zaproszeń, z tym, że upominki to waluty cyfrowe. W przeszłości z airdropów korzystali znani gracze. Uniswap zorganizował największy airdrop kryptowalutowy, w ramach którego we wrześniu dwa tysiące dwudziestego rozdano blisko sześć i pół miliarda dolarów w Uni. Na drugim miejscu jest ApeCoin, gdzie rozdano trzy i pół miliarda dolarów w Ape w dwudziestym drugim roku. Wszystkie wartości są na najwyższym poziomie cenowym. Przyjrzyjmy się teraz różnym typom airdropów, na które możecie się natknąć. Najpowszechniejszy jest standardowy airdrop. Jest to, jak się domyślacie, najprostszy przykład. Wystarczy wyrazić zainteresowanie i udostępnić adres swojego portfela bez żadnych zobowiązań.
Oh my God! Wow!
Kolejny rodzaj to Bounty Airdrop, czyli zrzut nagród. Zamiast wyrażania zainteresowania, niektóre airdropy wymagają wykonania określonych zadań, na przykład zwiększenia świadomości na temat projektu za pośrednictwem różnych kanałów. Dopiero wykonanie zadania uprawnia do zdobycia darmowych tokenów. Zainteresowani?
I'm ready. I'm ready.
Dobra wiadomość jest taka, że proces związany z airdropami jest dosyć prosty. Jeszcze tylko jedna rzecz, zanim się w to zagłębimy. Zarabianie pieniędzy to tylko jeden aspekt airdropów. Weźcie pod uwagę, że uczestnicząc w airdropach stajecie się częścią społeczności i możecie faktycznie kształtować kierunek i przyszłość projektu, który może mieć pozytywny wpływ na życie ludzi. No dobra, oto jak możecie wziąć udział. Po pierwsze, ogłoszenie. Projekty informują o swoich airdropach poprzez media społecznościowe, strony internetowe, fora krypto oraz newslettery. Z ogłoszenia dowiecie się, kto się kwalifikuje, czy trzeba posiadać określoną ilość innej kryptowaluty, być częścią ich społeczności, czy też wykonać konkretne zadania. Po drugie, rejestracja. Aby wziąć udział w airdropie, należy się zarejestrować. Zazwyczaj oznacza to podanie adresu swojego portfela oraz wykonanie kilku zadań. Zadania mogą obejmować dołączenie do ich grup na Telegramie lub Discordzie, śledzenie ich kont w mediach społecznościowych lub zapisanie się do ich newslettera. Po trzecie, weryfikacja. Po zarejestrowaniu projekt zweryfikuje, czy się kwalifikujecie. Dzięki temu tokeny otrzymują jedynie uprawnieni uczestnicy. Po czwarte, dystrybucja. Po udanej weryfikacji przychodzi czas na dystrybucję.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money.
Projekt wysyła tokeny do uprawnionych uczestników. Proces ten jest zazwyczaj zautomatyzowany za pomocą inteligentnych kontraktów na blockchainie. Po piąte, odbiór tokenów. Tokeny albo zostaną przelane do waszego portfela automatycznie, albo będziecie je musieli odebrać ręcznie. Od airdropów czasami trzeba płacić podatki. W zależności od waszego miejsca zamieszkania może być konieczne zgłoszenie ich w zeznaniu podatkowym. Jeśli chcecie zgłębić temat airdropów i dowiedzieć się, jak je znaleźć, obejrzyjcie ten odcinek Akademii.
How does airdrop farming work? Airdrop farming is all about finding and collecting free tokens.
Nie bójcie się, nie zapomniałem o T G E. Zdarzenie generowania tokenów to moment, gdy nowy token kryptowaluty jest po raz pierwszy generowany i udostępniany publicznie. Jest to kluczowe wydarzenie dla startupów blockchain, zwłaszcza tych skupionych na tokenach użytkowych. Podczas T G E nowe tokeny są emitowane i oferowane inwestorom.
Mhm.
Na przykład Z K Sync, elastyczny łańcuch oraz Uniswap, który wydał swój token zarządzania we wrześniu dwa tysiące dwudziestego. Uniswap wybił na starcie miliard tokenów i zaplanował ich dystrybucję na okres czterech lat do września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Załóżmy, że chcecie wziąć udział.
Przede wszystkim musicie przygotować swój sprzęt. Różne firmy przeprowadzają T G E na różne sposoby. Niektóre wymagają jedynie podłączenia portfela, a u innych przed zaakceptowaniem T G E trzeba już posiadać kryptowaluty. W tym drugim przypadku upewnijcie się przed T G E, że macie w swoim portfelu kryptowalutę i to właściwą. Zazwyczaj firmy informują o takich rzeczach, więc śledź ogłoszenia. Jedna bardzo istotna rzecz. W T G E nie da się uczestniczyć w T G E bezpośrednio z portfela giełdowego. Trzeba przelać środki na prywatny portfel. Uwaga, jak zwykle na każdym etapie korzystajcie wyłącznie z renomowanych giełd i godnych zaufania platform. I jeszcze jedno ostrzeżenie. W branży krypto aż się roi od wszelkiej maści oszustów i naciągaczy, dlatego niezwykle ważne jest, aby dokładnie sprawdzać wszystkie informacje wykorzystywane do podejmowania decyzji finansowych, w tym media społecznościowe, e-maile oraz wszelkie linki. Ufaj tylko oficjalnym źródłom, bez wyjątków. Po T G E. Jeśli na szali jest sporo tokenów, rozważcie przeniesienie ich do portfela sprzętowego dla bezpieczeństwa. Przy okazji niektóre projekty oferują nagrody za uczestnictwo w wydarzeniach związanych z generowaniem tokenów, w tym prawa głosu w projekcie, airdropy czy też ekskluzywny dostęp do towarów lub usług.
I like this. This is cute.
A niektóre projekty przeprowadzają jednocześnie T G E i airdropy. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie i pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do zobaczenia!